Boże, masz, czyli podcast o chrześcijańskiej tematyce. Zapraszam do wysłuchania kolejnego odcinka. Pozdrawiam, Krzysztof. Witajcie w pierwszym podcaście Boże, masz po przerwie. Niestety, podcast ukazuje się z kilkudniowym poślizgiem. Każdy z nas się z czymś zmaga. Czy to choroba, czy brak pracy, śmierć bliskiej osoby, może samotność. Bardzo długo jękam. Wcześniej było to bardzo naślane, chwała Bogu. Na tą chwilę jest tego dużo mniej. Co możecie słyszeć w tym podcaście? Jak Jezus Chrystus nie był moim Panem i Zbawicielem, moje życie było pełne frustracji, że nie mówię normalnie. To mnie dystansowało do ludzi. Bo nie zawsze spotykało się ludzi, którzy dobrze podchodzą do osób jąkających się. Uważałem siebie kiedyś za osobę, która jest bardzo mało warta, co było kompletną nieprawdą. Pewnego dnia zawołałem: Boże, jeżeli ty jesteś, wyciągnij mnie z tego stanu. I Bóg przyszedł i zaczął zmieniać moje życie. Staram się naśladować Boga już prawie 20 lat, lecz to nie jest ważne. Ważne jest to, żeby z Bogiem mieć dobre relacje na co dzień. Bóg zależy na tobie. Nieważne jakie czujesz, jakie masz zdrowie, czy masz bardzo dobrą pracę, czy masz pracę małopłatną. Bóg po prostu chce, żebyś żył dla Niego. Jeżeli masz słaby czas, Bóg chce wzmocnić Ciebie. Biblia mówi w Ewangelii Świętego Mateusza, 11 rozdział, osiem 28-30. Przyjdźcie do mnie wszyscy, którzy utrudzeni i obciążeni jesteście, a ja Was pokrzepię. Weźcie moje jarzmo na siebie. I uczcie się ode mnie, bo jestem cichy i pokorny sercem. A znajdziecie ukojenie dla dusz waszych, albowiem jarzmo moje jest słodkie, a moje brzemię lekkie. Bóg nie uzdrowi mnie całkowicie z jękania, ale wierzę, że dla niego nie ma rzeczy niemożliwych. Nie skupiam się na moim ograniczeniu, ale służę Bogu tymi talentami, którymi dał. On może zmienić twoje życie. Powiem ci tak, że warto mu zaufać. Czy słyszałeś może o czterech prawach życia duchowego? Jak nie, to posłuchaj. Czy słyszałeś o czterech prawach duchowego życia? W naszym świecie występują prawa fizyczne: zachodzi słońce, pojawia się księżyc, na niebie świecą gwiazdy. Ziemia i inne planety są w ciągłym ruchu. Wody spływają do strumieni, potem do rzek, a na końcu wpadają do morza. Po mroźnej zimie następuje wiosna, rozkwitają kwiaty. Tak jak widzimy te fizyczne prawa w naturze, tak samo istnieją duchowe prawa między Bogiem, stworzycielem nieba i ziemi, a ludźmi. Pierwsze. Bóg Cię kocha i ma wspaniały plan dla Twojego życia. Dlaczego jednak większość ludzi nie doświadcza życia w obfitości? Drugie. Człowiek jest grzeszny i w konsekwencji oddzielony od Boga. Dlatego nie może doświadczać Bożej miłości ani poznać jego planu dla swojego życia. Człowiek został stworzony do wspólnoty z Bogiem. Ale w swoim uporze i samowoli wybrał niezależną drogę życia, zrywając w ten sposób wspólnotę z Bogiem. Ta samowola wyrażająca się w buncie lub obojętności wobec Boga jest przejawem tego, co Biblia nazywa grzechem. Grzech tworzy ogromną przepaść między nami a Bogiem, tym samym oddzielając nas od Niego. Człowiek nieustannie próbuje dosięgnąć Boga i zdobyć obfite życie poprzez swoje wysiłki, takie jak dobre życie, filozofia czy religia. Jednak jedynym sposobem pokonania tej przepaści jest Jezus Chrystus. Trzecie. Jezus Chrystus jest jedynym Bożym rozwiązaniem problemu grzechu człowieka. Bóg przerzucił pomost nad przepaścią, która dzieli nas od Niego, posyłając swojego Syna, Jezusa Chrystusa, aby umarł na krzyżu zamiast nas, płacąc w ten sposób karę za nasze grzechy. Później Jezus zmartwychwstał. W ten sposób Bóg okazał nam swą wielką miłość. Ale nie wystarczy tylko o tym wiedzieć. Czwarte: Musimy osobiście przyjąć Jezusa Chrystusa jako naszego Zbawiciela i Pana. Dopiero wtedy możemy doświadczyć Bożej miłości i poznać Jego plan dla naszego życia. Przyjmujemy Chrystusa poprzez osobiste zaproszenie. Jezus puka do drzwi naszego serca. Gdy usłyszymy Jego głos i otworzymy Mu drzwi, Chrystus wejdzie do naszego życia i będziemy mogli zacząć budować z Nim więź. Te dwa koła reprezentują dwa sposoby życia. Lewe koło przedstawia życie poddane własnemu ja. Ja znajduję się na tronie, a Chrystus jest poza życiem człowieka. Człowiek, czyli ja. Kieruje różnymi dziedzinami swego życia, co często prowadzi do niezadowolenia i niezaspokojenia. Prawe koło przedstawia życie kierowane przez Chrystusa, który znajduje się na tronie, natomiast ja poddane jest jemu. To prowadzi do harmonii z Bożym planem. Które koło najlepiej reprezentuje Twoje życie? Które z nich przedstawia życie, jakiego pragniesz? Możesz przyjąć Chrystusa już teraz z wiarą poprzez modlitwę. Modlitwa to rozmowa z Bogiem. Bóg zna Twoje serce. Nie zależy mu na pięknych słowach, tylko na szczerości twego serca. Oto przykład modlitwy wiary. Potrzebuję Cię. Dziękuję, że umarłeś na krzyżu za moje grzechy. Otwieram Ci drzwi do mojego życia i przyjmuję Cię jako mojego zbawiciela i Pana. Dziękuję za odpuszczenie moich grzechów i podarowanie mi życia wiecznego. Zasiądź na tronie mego życia. Spraw, bym stał się takim człowiekiem, jakim Ty chcesz, bym był. Jeżeli pomolisz się tą modlitwą szczerze, to Jezus zamieszka w twoim sercu. Otrzymasz nowe życie, twoje grzechy zostaną wybaczone, będziesz miał życie wieczne i staniesz się dzieckiem Bożym. A wtedy znać kościół lub wspólnotę, gdzie Jezus Chrystus jest na pierwszym miejscu, aby tam wzrastać w poznaniu Słowa Bożego i budować Jego Królestwo. Warto Bogu zaufać, bo On przeprowadzi cię przez wszystko w Twoim życiu, przez chwile trudne i złe, i po prostu będziesz Ci zmieniał. Ja wiem, bo już tak naśladuję Boga jakiś czas. Na zachodzie Europy możesz wszystko mieć, wszystko czego dziś chcesz. Pieniądze, mieszkanie furę też, ale czegoś będzie Ci brak. Tak, Jezus Panem jest, Jezus królem jest, Jezus Panem jest, Jezus królem jest. Pieniądze, mieszkanie tak ważne są, wszystko to z Bogiem możesz mieć. On poszedł za Ciebie na krzyż, abyś dla Niego mógł żyć. Tak, Jezus Panem jest, Jezus Królem jest. Jezus Panem jest, Jezus Królem jest. cóż Ci bogactwa tego świata też, gdy w sercu Boga nie masz, o nie. Jest taka rzecz, najcenniejsza rzecz, nie Jego mnie. Tak, Jezus Panem jest, Jezus Królem jest, Jezus Panem jest, Jezus Królem jest. Przemyśl zwrotki pieśni tej, gdyż może zmęczyć ci się. Zwróć się do Boga, wyzajmuj swój grzech, On prowadził ciebie, Nie będzie tak. Bo Jezus Panem jest, bo Jezus królem jest, bo Jezus Pan. Zaproszenia. Centrum Chrześcijańskie Tylko Jezus, Kościół Boży w Chrystusie w Krakowicach zapraszają na swoje spotkania w każdy czwartek i w każdą niedzielę. Więcej szczegółów znajdziecie na stronach tylkojezus.pl i na facebookowej stronie Centrum Chrześcijańskie Tyko Jezus. Linki do tych stron znajdziecie również pod podcastem. To by było prawie tyle w tym podcaście. Jeszcze informacje, gdzie możecie znaleźć Bożą stronę życia na internecie: na koncie w Facebooku, na Instagramie i też w YouTube. Wszystkie linki znajdziecie pod podcastem. Możecie też do mnie napisać na adres blog Na Następny. Podcast zapraszam Was już 1 października.